Dobra, jesteśmy. Tutaj łożysko zrobione z zwrotnicą, jeszcze nie do końca, bo tu mi trzpień trochę zaniemógł. Nakrętka, kurczę, spadła. Jutro będzie reanimacja. Na spawie tutaj puściło. Także tak to jest. I ten łożysko chodzi, kręci się, jest równo. Sworzeń wrzucony. 50 newtów na tutaj śrubie. Podkładkę dałem. Jednak podkładki są przewidziane, także podkładkę dałem. Pojechałem do metalowego, bo nie wiem, czy taką można dokupić z Subaru. O, więc jest zwrotnica prawie że wciśnięta, jutro będzie załatwiona. No i przekładamy, kurczę, nową zwrotnicę. Mam nadzieję, że jutro mocowanie wahacza też, kurde, wymienię. Oglądamy. O, leje jak cholera. Z nieba i tutaj z wahacza. No, to jutro będzie wymienione. Myślę. Zobaczymy, jak tam czasowo. Na pewno będzie zwrotnica wymieniona, jak coś to wrócę do tematu później. No. Fura na kołach siedzi, także jest w porządku. Zaraz test drive. I tyle.